Masz dość bycia jak marionetka w rękach innych? Masz dość, że twój spokój ducha jest niszczony za każdym razem, gdy ktoś postanawia cię sprowokować, zaatakować lub wciągnąć w toksyczną dyskusję, która tylko wyssie z ciebie energię i pozostawi cię wyczerpanego. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie zdają się mieć nadprzyrodzoną moc wyprowadzania cię z równowagi w ciągu kilku sekund, sprawiając, że całkowicie tracisz kontrolę i zamieniasz się w kogoś, kogo nawet sam nie rozpoznajesz? Prawda jest brutalna i bolesna. W tej chwili jesteś kontrolowany. Twój umysł jest manipulowany przez każdego, kto potrafi cię sprowokować, zdenerwować lub sprawić, że zareagujesz emocjonalnie. Myślisz, że bronisz swojej godności, że walczysz o swoje prawa, że pokazujesz swoją siłę, ale w rzeczywistości tylko udowadniasz, jak słaby jesteś. Jak bardzo jesteś zależny od aprobaty innych. Jak bardzo twój wewnętrzny spokój może zostać zniszczony przez każdego, kto zdecyduje się nacisnąć odpowiednie przyciski. A co gorsza, wiesz o tym. Wiesz, że marnujesz swoją życiową energię na bezsensowne dyskusje, na kłótnie, które do niczego nie prowadzą, na konfrontacje, które służą jedynie do zasilania zranionego ego ludzi, którzy nawet nie mają znaczenia w twoim życiu. Wiesz, że po każdej dyskusji, po każdej kłótni, po każdym momencie, w którym tracisz kontrolę, czujesz się wyczerpany, sfrustrowany, zły na siebie za to, że znowu dałeś się ponieść emocjom. Ile razy wyszedłeś z kłótni, czując się pusty, wyczerpany, jakbyś stracił część swojej duszy w tym procesie? Ile razy rozmyślałeś nad jakąś rozmową, myśląc o tym, co powinieneś był powiedzieć, torturując się psychicznie godzinami, dniami, a nawet tygodniami później? Ile razy straciłeś sen, koncentrację, radość z powodu słów, które nawet nie były ważne? Ból, który odczuwasz, to nie tylko frustracja z powodu przegranej dyskusji. To głęboki ból uświadomienia sobie, że nie masz kontroli nad sobą. To agonia odkrycia, że każdy może porwać twój umysł, twoje emocje, twoją energię, po prostu wypowiadając odpowiednie słowa w odpowiednim momencie. To przerażająca świadomość, że nie jesteś panem swojego własnego wewnętrznego świata. Żyjesz w ciągłym stanie gotowości, zawsze gotów do obrony, zawsze czekając na kolejny atak, kolejną prowokację, kolejną okazję, by udowodnić swoją wartość poprzez konflikt. Ale to nie jest życie. To jest więzienie. Więzienie mentalne, w którym jesteś jednocześnie więźniem i strażnikiem, trzymając się w łańcuchach poprzez własne reakcje emocjonalne.
I wiesz, co jest najokrutniejszą częścią tej sytuacji? To, że ludzie, którzy potrafią cię sprowokować, którzy potrafią wyprowadzić cię z równowagi, którzy potrafią sprawić, że stracisz kontrolę, oni dokładnie wiedzą, co robią. Dostrzegli twoje słabe punkty, twoje niepewności, twoje lęki i używają tych informacji jako broni przeciwko tobie. Nie interesuje ich prawda, sprawiedliwość ani rozsądek. Interesuje ich władza. Władza nad tobą, moc manipulowania tobą, byś tańczył, jak ci zagrają. Ale oto prawda, która zmieni dla ciebie wszystko. Istnieje sposób, aby całkowicie uwolnić się z tej pułapki. Istnieje sposób, aby stać się odpornym na prowokacje, ataki, próby manipulacji. Istnieje droga, by odzyskać pełną kontrolę nad swoim umysłem, emocjami i energią. A tę drogę wytyczył ponad dwa tysiące lat temu człowiek, który rozumiał ludzką naturę lepiej niż jakikolwiek współczesny psycholog. Epiktet był niewolnikiem, dosłownie. Wiedział, co to znaczy nie mieć kontroli nad zewnętrznymi okolicznościami swojego życia. Wiedział, co to znaczy być podporządkowanym, upokorzonym, traktowanym jak czyjaś własność. Ale dzięki temu brutalnemu doświadczeniu odkrył coś, czego większość wolnych ludzi nigdy nie jest w stanie zrozumieć. Że prawdziwa wolność nie pochodzi z kontrolowania świata wokół ciebie, ale z kontrolowania swojego wewnętrznego świata. Epiktet zrozumiał fundamentalną prawdę, która zwali cię z nóg, gdy naprawdę ją przyswoisz. Nie możesz kontrolować tego, co ludzie mówią o tobie, ale możesz całkowicie kontrolować to, jak reagujesz na to, co mówią. Nie możesz kontrolować, czy ktoś będzie próbował cię sprowokować, ale możesz kontrolować, czy ta prowokacja będzie miała na ciebie jakikolwiek wpływ. Nie możesz kontrolować, czy ktoś będzie próbował cię zaatakować słownie, ale możesz kontrolować, czy te ataki znajdą cel, czy po prostu przelecą przez ciebie jak wiatr przez drzewo. Ludzki umysł ma fascynującą, a jednocześnie przerażającą cechę. Nieustannie myli to, co jest pod naszą kontrolą, z tym, co nie jest. Marnujesz energię, próbując kontrolować opinie, jakie inni mają o tobie, jakby to było w ogóle możliwe. Wyczerpujesz się, próbując sprawić, by wszyscy cię lubili, aprobowali twoje wybory, walidowali twoją egzystencję, jakby opinia innych była twoją odpowiedzialnością. Ale oto brutalna prawda, którą musisz zaakceptować. Nie możesz kontrolować nawet swoich własnych, początkowych myśli, a co dopiero myśli innych ludzi. Myśli po prostu pojawiają się w twojej głowie, nie wiadomo skąd i nie masz nad nimi kontroli. To, nad czym masz kontrolę, to co zrobisz z tymi myślami, gdy się pojawią. Czy będziesz je karmić, pielęgnować, pozwalać im rosnąć, czy po prostu je obserwować i pozwalać im odejść? A jeśli nie możesz kontrolować nawet swoich własnych, początkowych myśli, Jak możesz próbować kontrolować myśli, opinie i reakcje innych ludzi? To kompletna iluzja. To jak próba kontrolowania pogody, pływów oceanu czy ruchu planet. Jest to niemożliwe. A każda energia włożona w tę próbę to energia zmarnowana. Źródło całego twojego cierpienia w dyskusjach i konfliktach tkwi w tej fundamentalnej pomyłce. Próbujesz kontrolować to, co niekontrolowane i frustrujesz się, gdy ci się to nie udaje. Oddajesz swój spokój ducha, swoje szczęście, swoje dobre samopoczucie w ręce ludzi, którzy nie mają ani interesu, ani odpowiedzialności, by o te rzeczy dbać za ciebie. Wyobraź sobie przez chwilę, że idziesz ulicą, a ktoś rzuca w ciebie błotem. Możesz wściec się na tę osobę, krzyczeć, żądać wyjaśnień, próbować się zemścić, albo możesz po prostu otrzepać błoto ze swoich ubrań i iść dalej. Błoto zostało już rzucone, już cię trafiło. Jedynym wyborem, jaki masz teraz, jest zdecydowanie, ile czasu i energii spędzisz na reagowaniu na coś, co już się stało i nie może zostać zmienione. Słowa działają dokładnie w ten sam sposób. Kiedy ktoś atakuje cię słownie, obraża cię, prowokuje, te słowa są jak błoto rzucane w ciebie. Zostały już wypowiedziane, dotarły już do twoich uszu. Nie możesz sprawić, żeby nie zostały wypowiedziane. Jedynym wyborem, jaki masz, jest zdecydowanie, co z nimi zrobisz teraz. I tu jest to, gdzie większość ludzi popełnia fatalny błąd. Biorą to werbalne błoto i zaczynają je wcierać w całe swoje ciało. Rozsmarowują je po wszystkich swoich ubraniach. Pozwalają mu wniknąć w skórę, w umysł, w duszę. Biorą słowa, które były tylko dźwiękami wychodzącymi z ust innej osoby i przekształcają te słowa w rzeczywistość, w tożsamość, w cierpienie. Ale nie musisz tego robić. Możesz zdecydować się postrzegać te słowa za to, czym naprawdę są. Tylko dźwiękami, wibracjami w powietrzu, ruchami języka i warg osoby, która prawdopodobnie cierpi bardziej niż ty. Ponieważ szczęśliwi ludzie, ludzie w zgodzie ze sobą nie wychodzą i nie próbują niszczyć spokoju innych. Tylko zranieni ludzie próbują ranić. Tylko ludzie w wewnętrznym konflikcie próbują tworzyć konflikt zewnętrzny. Kiedy to zrozumiesz, kiedy naprawdę przyswoisz tę prawdę na najgłębszym poziomie swojego jestestwa, wydarzy się coś magicznego. Przestajesz brać rzeczy do siebie. Przestajesz interpretować każdy komentarz, każdą krytykę, każdą prowokację jako atak na swoją tożsamość. Zaczynasz postrzegać te zachowania jako to, czym naprawdę są. Przejawy wewnętrznego stanu innych ludzi, a nie odzwierciedlenie twojej wartości jako człowieka. I właśnie tutaj pojawiają się cztery słowa, które całkowicie zrewolucjonizują twoje życie. Cztery proste słowa, które zawierają w sobie całą moc filozofii stoickiej.
Całą mądrość Epikteta, cały klucz do twojej mentalnej i emocjonalnej wolności. Cztery słowa, które użyte prawidłowo, mogą zakończyć każdą dyskusję w trzydzieści sekund lub mniej. Te cztery słowa to to mnie nie definiuje. Może wydawać się zbyt proste, by było prawdziwe. Może wydawać się, że coś tak głębokiego powinno być bardziej skomplikowane. Ale prawda jest taka, że największe życiowe odkrycia są zawsze proste. Są głębokie w swojej prostocie, potężne w swojej klarowności, transformujące w swojej aplikacji. Kiedy ktoś cię atakuje, krytykuje, prowokuje, obraża, zamiast wchodzić w dyskusję, zamiast próbować się bronić, zamiast próbować udowodnić, że ta osoba się myli, po prostu mówisz, czy to na głos, czy w myślach, to mnie nie definiuje i już, koniec. Dyskusja umiera w tym momencie, ponieważ właśnie odmówiłeś zaproszenia do wzięcia w niej udziału. Widzisz, każda dyskusja jest jak emocjonalna gra w tenisa. Jedna osoba rzuca do ciebie piłkę prowokacji, oczekując, że odbijesz ją z większą siłą, większym gniewem, większą intensywnością. A potem ona odbija znowu, a ty odbijasz znowu i gra toczy się dalej, aż ktoś się zmęczy lub całkowicie wybuchnie. Ale kiedy używasz tych czterech słów, kiedy mówisz „to mnie nie definiuje”, po prostu odmawiasz wzięcia rakiety. Piłka uderza w ciebie i spada na ziemię. Nie ma odbicia. Nie ma gry. Nie ma dyskusji. Osoba może próbować rzucić piłkę ponownie. Może próbować sprowokować cię na różne sposoby. Może próbować znaleźć inne słabe punkty. Ale jeśli utrzymasz swoją pozycję, jeśli będziesz sobie ciągle przypominać, że jej słowa cię nie definiują, że jej opinie o tobie nie mają władzy nad twoją tożsamością, w końcu się zmęczy i poszuka innego celu. Bo oto prawda, do której ludzie nie lubią się przyznawać. Ten, kto prowokuje, kto atakuje werbalnie, kto próbuje wszcząć konflikty, zawsze szuka reakcji. Żywią się twoją energią emocjonalną. Chcą zobaczyć, jak tracisz kontrolę, ponieważ to sprawia, że czują, iż mają nad tobą władzę. Kiedy odmawiasz im tej reakcji, kiedy pozostajesz spokojny i skoncentrowany, dosłownie odcinasz im dopływ energii, której potrzebują, by kontynuować. To tak, jakbyś próbował utrzymać ogień bez tlenu. Po prostu to nie działa. Ogień naturalnie gaśnie, gdy nie ma czego konsumować. W ten sam sposób dyskusje naturalnie umierają, gdy jedna ze stron odmawia dostarczenia emocjonalnego paliwa niezbędnego do ich podtrzymania. Ale oto, co jest jeszcze potężniejsze. Kiedy używasz tych czterech słów, kiedy naprawdę rozumiesz i żyjesz tą zasadą, nie tylko kończysz dyskusję. Odzyskujesz swoją osobistą moc. Deklarujesz swoją emocjonalną niezależność. Ustanawiasz jasną granicę między sobą a światem zewnętrznym. Granicę, której nikt nie może przekroczyć bez twojej zgody. Bo prawda jest taka, że nikt nie może cię zdefiniować poza tobą samym.
Nikt nie może określić twojej wartości, twojej tożsamości, twojej istoty za pomocą słów. Mogą mieć opinie na twój temat, mogą je wyrażać, mogą nawet próbować cię przekonać, że te opinie są absolutnymi prawdami. Ale ostatecznie to ty decydujesz, co akceptujesz o sobie, a co odrzucasz. Epiktet uczył, że cierpimy nie z powodu rzeczy, które nam się przydarzają, ale z powodu opinii, które tworzymy na temat rzeczy, które nam się przydarzają. Jeśli ktoś nazywa cię niekompetentnym na przykład, spowoduje to cierpienie tylko wtedy, gdy uwierzysz, że w tym stwierdzeniu jest jakaś prawda. Jeśli w głębi serca wiesz, że nie jest to dokładny opis tego, kim jesteś, słowa po prostu nie mają nad tobą władzy. Dlatego te cztery słowa są tak potężne, są deklaracją samoświadomości, są uznaniem, że znasz siebie lepiej, niż ktokolwiek z zewnątrz mógłby cię poznać. Są afirmacją, że twoja tożsamość pochodzi z wewnątrz, a nie z zewnątrz. Kiedy rozwiniesz to zrozumienie, kiedy naprawdę przyswoisz tę prawdę, wydarzy się coś niesamowitego. Przestajesz potrzebować aprobaty innych, by czuć się dobrze ze sobą. Przestajesz zależeć od pochwał, by czuć się wartościowym i przestajesz być niszczony przez krytykę. Rozwijasz coś, co stoicy nazywali wewnętrzną siłą, wewnętrzne źródło siły i stabilności, którego nie mogą zachwiać zewnętrzne okoliczności. A to nie oznacza, że stajesz się nieczuły lub zimny. W rzeczywistości dzieje się coś odwrotnego. Kiedy nie marnujesz już całej swojej energii na obronę, kiedy nie żyjesz już w defensywie, masz znacznie więcej energii dostępnej na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie, na wartościowe relacje, na dążenie do swoich celów, na rozwój jako osoba, na pozytywne przyczynianie się do świata wokół ciebie. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś nigdy więcej nie czuł się zmuszony do wchodzenia w toksyczne dyskusje. Wyobraź sobie, jakby to było nigdy więcej nie tracić snu z powodu czegoś, co ktoś o tobie powiedział. Wyobraź sobie, jakby to było nigdy więcej nie czuć, że twój spokój ducha jest porywany przez ludzi, którzy nawet nie są ważni w twoim życiu. Wyobraź sobie wolność, lekkość, energię, którą miałbyś do dyspozycji. Ale istnieje pewna konkretna praktyka, którą musisz wdrożyć, aby te cztery słowa stały się czymś więcej niż tylko ładnym zdaniem. Musisz wytrenować swój umysł, aby automatycznie rozpoznawał, kiedy ktoś próbuje cię zdefiniować poprzez słowa i natychmiast reagował swoją nową wewnętrzną mantrą. Za każdym razem, gdy ktoś skomentuje coś na twój temat, Czy to pozytywnie, czy negatywnie. W myślach powiedz sobie, to mnie nie definiuje. Kiedy ktoś cię przesadnie chwali, powiedz, to mnie nie definiuje. Kiedy ktoś cię ostro krytykuje, powiedz, to mnie nie definiuje. Kiedy ktoś próbuje cię zaszufladkować, sklasyfikować, włożyć cię do pudełka, powiedz, to mnie nie definiuje. Ponieważ prawda jest taka, że ani pochwały, ani krytyka cię nie definiują. Jesteś znacznie bardziej złożony, znacznie głębszy, znacznie bardziej wieloaspektowy niż jakiekolwiek słowo lub zdanie mogłoby wyrazić. Jesteś kompletnym człowiekiem, z unikalną historią, z unikalnymi doświadczeniami, z unikalnym potencjałem. Żadna zewnętrzna opinia nie może uchwycić całości tego, kim jesteś. I im więcej będziesz ćwiczyć tę mentalną odpowiedź, tym bardziej automatyczna się stanie. Nastanie punkt, w którym nawet nie będziesz musiał myśleć o tym świadomie. Twój umysł automatycznie odrzuci próby zewnętrznej definicji i pozostanie skoncentrowany na twoim własnym rozumieniu samego siebie. Ale jest jeszcze głębszy poziom tych czterech słów. One nie tylko chronią cię przed zewnętrznymi atakami, ale także chronią cię przed wewnętrznym sabotażem. Ile razy zdefiniowałeś się poprzez swoje błędy, swoje porażki, swoje chwile słabości? Ile razy powiedziałeś sobie, jestem nieudacznikiem, jestem niekompetentny, nie nadaję się do niczego. Te negatywne autodefinicje są jeszcze bardziej destrukcyjne niż jakakolwiek krytyka zewnętrzna, ponieważ pochodzą z wewnątrz. Wydają się mieć większy autorytet, większą wiarygodność, ponieważ pochodzą od jedynej osoby, która rzekomo zna cię całkowicie, ciebie samego. Ale oto prawda, która zwali cię z nóg. Ty również nie możesz się całkowicie zdefiniować. Jesteś zbyt złożony, zbyt dynamiczny, zbyt ewoluujący, by dać się uchwycić jakąkolwiek stałą definicją. Nie jesteś swoimi błędami. Nie jesteś swoimi porażkami. Nie jesteś swoimi chwilami słabości. Jesteś znacznie więcej. Kiedy popełnisz błąd, powiedz sobie, to mnie nie definiuje. Kiedy poniesiesz porażkę w czymś ważnym, powiedz, to mnie nie definiuje. Kiedy zachowasz się w sposób, z którego nie jesteś dumny, powiedz, to mnie nie definiuje. Oddzielasz konkretne działania od swojej całkowitej tożsamości, tworząc przestrzeń na rozwój, zmianę i odkupienie. Taka jest różnica między wstydem a poczuciem winy. Wina to zrobiłem coś złego. Wstyd to jestem złym człowiekiem. Pierwsze pozwala na poprawę i rozwój. Drugie paraliżuje i niszczy. Kiedy używasz tych czterech słów, ciągle przypominasz sobie, że nie jesteś swoimi zachowaniami. Jesteś kimś, kto jest w stanie wybrać inne zachowania. I oto, co jest najcudowniejsze. Kiedy przestajesz definiować siebie przez swoje błędy i porażki, przestajesz również definiować innych ludzi przez ich błędy i porażki. Rozwijasz naturalne współczucie, ponieważ rozumiesz, że wszyscy jesteśmy znacznie bardziej złożeni niż nasze najgorsze chwile.
Przestajesz tak surowo osądzać, ponieważ rozumiesz, że osądzanie jest tylko formą definiowania, a definicje są zawsze ograniczone i niekompletne. Ale być może najbardziej transformującym aspektem tych czterech słów jest to, jak zmieniają twoją relację z lękiem. Większość naszych lęków społecznych pochodzi z przerażenia bycia źle zrozumianym, źle osądzonym, źle zdefiniowanym przez innych. Boimy się przemawiać publicznie, bo ktoś może pomyśleć, że jesteśmy niekompetentni. Boimy się dążyć do naszych marzeń, bo ktoś może pomyśleć, że jesteśmy głupi. Boimy się być autentyczni, bo ktoś może pomyśleć, że jesteśmy dziwni. Kiedy naprawdę przyswoisz prawdę, że żadna zewnętrzna opinia nie może cię zdefiniować, wszystkie te lęki zaczynają tracić nad tobą władzę. Uświadamiasz sobie, że najgorszy możliwy scenariusz, ktoś ma o tobie negatywną opinię, w rzeczywistości nie jest złym scenariuszem. To tylko ktoś, kto ma opinię, a opinie nie mają nad tobą władzy, chyba że ty im tę władzę dasz. Zaczynasz żyć z odwagą, która pochodzi z wiedzy, że jesteś niezniszczalny na najbardziej fundamentalnym poziomie. Ludzie mogą atakować twoją reputację, mogą krytykować twoje wybory, mogą kwestionować twoje metody, ale nie mogą dotknąć twojej istoty. Nie mogą umniejszyć twojej wrodzonej wartości jako człowieka. Nie mogą na nowo zdefiniować tego, kim jesteś w swoim najgłębszym rdzeniu. I kiedy żyjesz z tego miejsca wewnętrznej niewrażliwości, paradoksalnie stajesz się bardziej wrażliwy w zdrowy sposób. Możesz być otwarty na temat swoich zmagań, ponieważ nie boisz się być osądzany. Możesz przyznać, kiedy czegoś nie wiesz, ponieważ nie musisz utrzymywać obrazu perfekcji. Możesz poprosić o pomoc, gdy jej potrzebujesz, ponieważ nie postrzegasz tego jako oznaki słabości. To jest prawdziwa wolność. Nie wolność robienia, co chcesz bez konsekwencji, ale wolność bycia tym, kim naprawdę jesteś, bez strachu przed opiniami innych. Wolność dążenia do swoich celów bez bycia sparaliżowanym przez strach przed osądem. Wolność kochania, tworzenia, przyczyniania się, rozwijania się, bez ciągłego oglądania się przez ramię, by sprawdzić, co myślą inni. Epiktet wiedział o tym, gdy powiedział, że żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie jest panem samego siebie. Nie mówił o wolności politycznej czy fizycznej. Mówił o wolności mentalnej i emocjonalnej. Wolności wyboru własnych reakcji, własnych myśli, własnych definicji samego siebie, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. A teraz masz klucz do tej wolności. Cztery proste słowa, które niosą w sobie całą moc transformacji, której potrzebujesz. To mnie nie definiuje. Używaj ich, gdy ktoś próbuje cię sprowokować. Używaj ich, gdy ktoś próbuje cię umniejszyć. Używaj ich, gdy sam zaczynasz definiować siebie poprzez swoje najgorsze chwile. Używaj ich jako tarczy przeciwko wszystkim próbom zewnętrznego definiowania i jako stałego przypomnienia, że to ty decydujesz, kim jesteś. Od dzisiaj nie musisz już angażować się w toksyczne dyskusje. Nie musisz już marnować energii na obronę swojej tożsamości. Nie musisz już pozwalać, by inni porywali twój spokój ducha. Masz moc, by zakończyć każdy konflikt w trzydzieści sekund lub mniej. Po prostu odmawiając przyjęcia zewnętrznych definicji tego, kim jesteś. A co jest najbardziej niesamowite, to to, że im więcej będziesz używać tych czterech słów, tym bardziej staną się one częścią ciebie. Nie będą już tylko techniką, której używasz od czasu do czasu, ale nowym sposobem istnienia w świecie. Sposobem życia, który jest fundamentalnie wolny, fundamentalnie potężny, fundamentalnie twój. Staniesz się jak to drzewo, które podziwiał Epiktet, głęboko zakorzeniony w sobie, wystarczająco elastyczny, by poruszać się wraz z wiatrami życia, ale wystarczająco silny, by nigdy nie zostać wyrwanym z korzeniami. Burze opinii publicznej mogą huczeć wokół ciebie, ale ty pozostaniesz skoncentrowany, stabilny, w pokoju. To jest obietnica tych czterech słów. To jest transformacja, którą mogą przynieść w twoim życiu. Nie tylko koniec toksycznych dyskusji, ale początek nowego sposobu istnienia. Sposobu życia, który jest prawdziwie wolny, prawdziwie potężny, prawdziwie twój. Droga do tej wolności zaczyna się teraz. Zaczyna się od twojej decyzji, by przestać pozwalać innym definiować, kim jesteś. Zaczyna się od twojej odwagi, by potwierdzić swoją własną tożsamość, niezależnie od tego, co ktokolwiek może powiedzieć lub pomyśleć. Zaczyna się od tych czterech prostych, ale rewolucyjnych słów. To mnie nie definiuje, używaj ich, żyj nimi. Pozwól im przemienić swoje życie w ten sam sposób, w jaki nauki Epikteta przemieniły życie niezliczonych ludzi na przestrzeni wieków. Masz tę moc. Zawsze ją miałeś. Teraz w końcu wiesz, jak jej użyć. Napisz w komentarzach, jaką opinię innych musisz przestać pozwalać, by cię definiowała już dzisiaj. I zasubskrybuj kanał, bo tutaj uczysz się panować nad swoim umysłem i stawać się naprawdę wolnym.